Już jest. Liczy sobie kilkadziesiąt stron i określa politykę finansową miasta na rok dwa tysiące jedenasty. Projekt budżetu, bo o nim mowa, w połowie listopada trafił do Rady Miasta. Teraz słupki i niezliczone cyferki analizują radni. Na inwestycje i wydatki majątkowe, czyli na utrzymanie obiektów, przeznaczone jest aż sześćdziesiąt milionów złotych. Różnica między dochodami i wydatkami miasta sięgnie dwudziestu milionów złotych.
Ten niedobór około dwudziestu milionów złotych pokryjemy z emisji obligacji i przeznaczamy je na wkład własny do projektów współfinansowanych z Unii Europejskiej oraz innych źródeł krajowych. Najważniejsze inwestycje w przyszłym roku to przede wszystkim inwestycje drogowe, na które chcemy wydać ponad dwadzieścia milionów złotych.
A na liście między innymi ulica Wileńska, Sikorskiego, Łukasiewicza, Kajki, jedenastego listopada i Osiedle Grunwaldzkie. Spora część tej kwoty to inwestycje sportowo-rekreacyjne, takie jak promenada, ścieżka rowerowa wzdłuż Pułaskiego czy amfiteatr przy Ełckim Centrum Kultury. Plany robione są z rozmachem, ale projektanci finansów Ełku mówią, że sytuacja budżetowa miasta na to pozwala.
Nowy rok budżetowy rozpoczniemy z nadwyżką budżetową w wysokości około pięciu i pół miliona złotych. Są to środki, które nie zostały wykorzystane w roku poprzednim z tytułu oszczędności poprzetargowych, a także obligacji, które nie zostały wykorzystane na inwestycje w poprzednim roku. I te pieniądze zostaną wykorzystane na inwestycje i pomniejszą zadłużenie roku przyszłego.
To zaś planowane jest na około czterdzieści procent wydatków miejskich. Do poziomu sześćdziesięciu procent, za którym Ełkowi groziłaby katastrofa, jeszcze daleko, więc nie powinno zabraknąć na oświetlenie czy zimowe utrzymanie. Jest i dobra wiadomość, stawka podatku od środków transportu w przyszłym roku będzie niższa.
Tym gestem czy tym działaniem chcemy po pierwsze zachęcić innych podatników z innych gmin, powiatów do zarejestrowania działalności u nas, a z drugiej strony prowadzić taką mobilizującą, aktywną politykę podatkową, która rozwinie dotychczasową działalność transportową na obszarze naszego miasta.
Teraz pomysły urzędników mogą oceniać ełczanie. Budżet powinien być uchwalony do końca roku.